Obóz zagłady w Auschwitz został utworzony w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku przez Niemców na terenie Polski okupowanej przez Trzecią Rzeszę Niemiecką po napaści na Polskę we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Początkowo celem tego obozu była eksterminacja polskiej inteligencji. Po założeniu obozu Auschwitz dwa stał się miejscem masowej eksterminacji Żydów. Rząd polski od września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku był na uchodźstwie. Najpierw we Francji, a później w Wielkiej Brytanii i nie sprawował jurysdykcji na okupowanych przez Niemców terenach. Wedle konwencji haskiej odpowiedzialność za wydarzenia na okupowanym terenie bierze okupant, czyli w tym przypadku Trzecia Rzesza Niemiecka. Niemieckie obozy koncentracyjne i zagłady na terenie Polski, w tym Auschwitz, były niemieckimi instytucjami z niemieckim personelem państwowym wypełniającymi niemieckie zadania gospodarcze i polityczne. Nie istniały polskie obozy koncentracyjne. Polacy obok Żydów byli ofiarami niemieckiego ludobójstwa. Polska w wyniku rozpętanej przez Niemców wojny straciła prawie dwadzieścia procent populacji. Określenie polskie obozy koncentracyjne jest kłamstwem oświęcimskim, czyli zaprzeczeniem niemieckiego sprawstwa Holokaustu ściganym przez prawo wielu państw, także Republiki Federalnej Niemiec. Mówiąc wprost, ku prawdzie, Polacy, Żydzi i inne nacje to ofiary zbrodni, której sprawcami byli Niemcy.